Przebudzenie. 7 rano. Budzi mnie znajomy ucisk w żołądku. Niepokój wślizguje się do środka i zostaje tam. Jakby był częścią mnie. Już prawie go nie czuję, a jednak pulsuje jak druga krew. Wczoraj pękłem. Nie było dwóch łez. Była powódź. Siedziałem w aucie, z całym ciężarem lat i płakałem jak dziecko. Nie z powodu miłości, tylko z powodu świadomości, że wszystko, co budowałem, było konstrukcją z kłamstw, dekoracją. Zatrzymałem się przed domem matki. Potrzebowałem miejsca, gdzie mogę się rozsypać. Ramion, w których nie muszę udawać, że jestem silny. Na chwilę wróciłem do roli syna, nie ojca, nie mężczyzny. Dziecka, które pragnie schować twarz w czyimś barku. Ale ta chwila była krucha. Musiałem znów się poskładać. Kiedy otworzyłem drzwi, poczułem ciężar scenariusza, który znałem aż za dobrze. Przekraczam próg. Ona tam jest. Królowa. Wita mnie z przesadnym ciepłem. Jakby każdy gest miał udowodnić, że wszystko jest w porządku. Ton głosu, uśmiech, drobne pytania. Wszystko zagrane tak, bym poczuł się kimś wyjątkowym. Na moment mam wrażenie, że naprawdę wracam jako zwycięzca. Dobry ojciec, oparcie dla rodziny. Wiem, że ten tytuł odbierze mi szybciej, niż go nadała. Patrzę na nią, na tę scenę odgrywaną po raz kolejny. W oczach zbierają mi się łzy, bo znam już każdą kwestię, każdy ruch. Znam prawdę, która nie mieści się w tych gestach. Obserwuje mnie, rejestruje każdy szczegół, ruch dłoni, zmianę w oddechu, drżenie w głosie. Wystarczy najmniejszy znak i widzę w jej oczach niepokój. Niepokój, który natychmiast przykrywa nową maską. Nagle staje się czuła, miękka. Zanim sam zdążę uświadomić sobie, czego potrzebuję, ona już mi to podsuwa. Jakby znała mnie lepiej niż ja sam. W głowie pojawia się buntownicza myśl. Przez chwilę wierzę, że wiem już, jak działa ta gra. Ale wiem, że to tylko złudzenie. W tej grze nie ma zwycięzców. Są tylko ci, którzy płacą cenę za każdy kolejny dzień. A wieczorem cisza, która zmienia znaczenie. Kilka drobnych gestów, niby zwyczajnych, a jednak ułożonych z precyzją. Dotyk przeciągnięty o sekundę za długo. Spojrzenie, które pyta, czy nadal ją pragnę. To nie jest czułość, to próba. Sprawdzenie, czy wciąż reaguje tak, jak ona tego chce. Ona zasypia spokojna, pewna, że odpowiedź już zna. A ja leżę obok, z poczuciem, że dopiero się zaczyna.